Cześć wszystkim, witam na moim kanale. Co jakiś czas pytacie mnie w mailach, czy zajmuję się jeszcze paletami, bo sprzedażą palet, bo dawno nic nie dodaję. Miałem dawać tam też, jakie są zyski z tego i tak dalej. Oczywiście czas mnie trochę zweryfikował i plany, a rzeczywistość to co innego. Tak, chciałbym tak szybko odpowiedzieć na filmie, opowiedzieć troszeczkę o tych paletach. Tak, dalej je robimy. Tutaj jest tego towaru dosyć dużo. Różne przedmioty, sprawdzamy je. Tutaj akurat są przedmioty nowe, to są zegary, mamy stoliki. Przyjechały niedawno trzy palety towarów nowych, całkowicie nowych. Sprzedaż zwykle u nas latem bardzo, bardzo, bardzo mocno spada, a to z powodu braku czasu, który jest bardzo latem ograniczony. Pszczoły, kręcenie, filmowanie i fotografowanie wesel. Wszystko konsumuje bardzo dużo czasu i przez to nie możemy sobie pozwolić też na sprzedaż, a zyski z wesel i pszczół są jakby większe i ważniejsze, co nie znaczy, że palety są złe. Teraz w czasie lata obroty bardzo spadają przez to, że przez naszą nieobecność. Byliśmy na wakacjach przez około 3 tygodnie, niemalże 3 tygodnie w Polsce, więc no, obroty bardzo mocno spadły. To praktycznie tylko kilka dni w miesiącu było sprzedaży na tym eBayu. <clears throat> Ale tak, zamówiliśmy 3 palety, niedługo będziemy ruszać tak mocniej. W czas wakacji to po prostu taka sprzedaż, tak aby coś się działo na tym eBayu, żeby coś się sprzedawało, żeby jakieś pieniądze przychodziły, ale no nie mówimy tam o dużych pieniądzach, a już niedługo pszczoły już nam dają spokój, już jakby ten temat jest taki, wiecie, mniej konsumuje czasu, więc mogę sobie pozwolić na to, żeby ruszyć z paletami. Tak jak wiecie, też urodziło nam się dziecko, więc to Arleta jest dosyć mocno zajęta, chociaż to ona robi zdecydowaną większość, jeśli chodzi o palety. No to ja je zazwyczaj kupuję, a ona je sprzedaje. Postaram się niedługo dodać taki filmik, którym pokażę, jakie towary nam się nie sprzedają i leżą już cały, nie wiem, już ponad rok. To jest coś do zawieszania obrazów. Tego nam się sprzedało dosłownie z 3 sztuki, a mamy tego bardzo dużo. Następnym towarem, który nam się nie sprzedaje, są takie papiery ścierne, ale tutaj jest problem z tym, że one są chyba jakby źle wystawione. No i jest takich towarów jeszcze trochę więcej. Znalazłbym tutaj na półce, <laughs> o, na przykład to. To jest już ponad rok. To są takie foremki. One w sumie teraz mają szansę niedługo się sprzedać, bo to są takie świąteczne foremki. No ale nie sprzedają się, więc co zrobić? W tamtym roku te neony nam się fajnie sprzedawały. W tym roku bardzo niewiele nam się sprzedało, może 2, 3. Zostały nam 4, no i one latem, zimą raczej się już nie sprzedadzą, chociaż zobaczymy. To jest neon o kształcie chyba loda, jak się nie mylę. Tak więc, tak, o kształcie loda. Więc jakby nie ma szans na sprzedanie go zimą.
Jest tego towaru całkiem dużo. Niestety brak czasu nie pozwala nam na to, żeby jakoś mocno szaleć, a na eBayu trzeba troszeczkę siedzieć, czasami trzeba zapłacić za reklamę. No różne są rzeczy, różne zabiegi, które pozwalają na lepszą sprzedaż. Czasami trzeba coś zmienić w listingu. No my tego nie robimy na tą chwilę. O, jeszcze taka cała paleta takich plecaków jest. One się teraz akurat sprzedawały przez jakiś czas, ale generalnie to taki towar bardzo powoli sprzedający się. Chociaż dodam, że bardzo dobrej jakości one są. No ale powoli, powoli, powoli sobie zejdą. Jeżeli Was ten temat interesuje, a wiem, że są widzowie na moim kanale, którzy subskrybowali właśnie mój kanał, o, mi się tutaj drzwi zamykają, którzy subskrybowali mój kanał właśnie ze względu na tą sprzedaż palet. Zadawajcie jakieś pytania pod tym filmikiem, ja chętnie na nie odpowiem, zrobię jakiś obszerniejszy filmik, może Was coś ciekawi. Co, to tyle wystarczy, taki króciutki tylko filmik, żebyście nie myśleli, że już tego nie robię i nic na kanale się w tej tematyce nie znajdzie. To nie, na pewno coś dodam, na pewno jeszcze coś zobaczycie. Postaram się zimą, no już w sumie niedługo jesienią, jakby przyspieszyć z tym tematem i troszeczkę tego kontentu więcej dodać o tej tematyce. Ja się z Wami żegnam. Nie zapomnijcie subskrybować po więcej. Zostawiajcie łapki w górę, jakiś komentarz dla zasięgów, bo to się bardzo liczy. Chcemy dobić do 2000 do końca miesiąca. Mam nadzieję, że uda się to jeszcze wcześniej. Wy się trzymajcie i cześć.